Bo myśmy teraz na Lidze Maluchów grali. Kto mi powie jak? Z grupy niebieskich.
Same podania.
Ale dobrze, ale jak byli ustawieni pod ich bramką?
Kwadrat. Trójkąt.
Trójkątem, kwadratem, a nie wszyscy na jednym miejscu. Kevin ma piłkę, a my biegniemy do Kevina. Po co? Ustawmy się po obwodzie, przegrajmy sobie piłkę po obwodzie od nogi do nogi i zakończmy strzałem takim podaniem. A nie pchajmy się, jeżeli Kevin ma z lewej strony piłkę, to ja nie biegnę do Kevina. Ja mam liczyć na to, że Kevin tę piłkę wrzuci i mam przeciąć akcję. Bardzo dobra akcja Igora Rakoczego. Przejęliście piłkę, kontra dogranie po ziemi do Kevina, do pustaka. Tak mamy bramki strzelać. Maciek, Maciek, Maciek! Nie padł na polany sweter, bo chyba to można wyprać, prawda? Albo to wyschnie. Maciek, kontynuujemy dalej. Nie ma wybicia piłki nogą, piłka do ręki, Radek, Miłosz, Piotrek, Łukasz. Wychodzicie do gry. Macie grać przez, Maciek gra do was, nie wybija piłki do napastnika, nawet jak jest sam. My mamy to ich rozklepać, a nie wybijać piłki w ciemno, dobrze? Dzisiaj. Z biegiem czasu trochę to ruszyło, ale jeszcze w środku trochę chaos. Piłka skacze i chcemy zagrać piłkę, która się odbija. Ale po co? Opanujmy ją najpierw w środku dokładnie, dopiero dograjmy. Przyjęcie do ziemi, zagranie. Tylko jak już przyjmiecie, to podejmijcie decyzję, czy zagrywam, czy strzelam, czy prowadzę. A wy opanujecie piłkę, czekacie sekunda, dwie, trzy, wtedy wam się w nogi wchodzi zawodnik. Szybciej podejmujemy decyzję. Piotrek, przypominam, obrona, Piotr, nie atak. Stałe fragmenty, tak? Pozwalam ci wchodzić. Super, tam nawet dwa razy przeciąłeś, ale przeciąłeś i zostałeś. Przerwij akcję i do tyłu się cofasz znowu z Łukaszem ustawić. A tam cały czas jest dobry zawodnik, szybki twoją stroną, więc Łukasz, ty musisz asekurować stronę Piotrka.